Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Święci Michale, Gabrielu i Rafale, módlcie się za nami. Wszyscy święci aniołowie, módlcie się za nami. Święty Abrahamie, módl się za nami. Święty Mojżeszu, módl się za nami. Święty Eliaszu, módl się za nami. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Święta Anno, módl się za nami. Wszyscy święci patriarchowie i prorocy, módlcie się za nami. Święty Piotrze i Pawle, módlcie się za nami. Święty Andrzeju, módl się za nami. Święty Jakubie i Janie, módlcie się za nami. Święty Tomaszu, módl się za nami. Święty Mateuszu, módl się za nami. Wszyscy święci apostołowie, módlcie się za nami. Święty Łukaszu, módl się za nami. Święty Marku, módl się za nami. Święty Barnabo, módl się za nami. Święty Macieju, módl się za nami. Święta Maryjo Magdaleno, módl się za nami. Wszyscy święci uczniowie pańscy, módlcie się za nami.
Święty Szczepanie, módl się za nami. Święty Ignacy Antiocheński, módl się za nami. Święty Polikarpie, módl się za nami. Święty Justynie, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, módl się za nami. Święty Cyprianie, módl się za nami. Święty Bonifacy, módl się za nami. Święty Wojciechu, módl się za nami. Święty Stanisławie, módl się za nami. Święty Tomaszu Becket, módl się za nami. Święci Janie i Tomaszu z Anglii, módlcie się za nami. Święty Pawle z Japonii, módl się za nami. Święty Izaku i Janie z Ameryki, módlcie się za nami. Święty Piotrze z Polinezji, módl się za nami. Święty Karolu z Ugandy, módl się za nami. Święte Perpetuo i Felicyto, módlcie się za nami. Święta Agnieszko, módl się za nami. Święta Mario Goretti, módl się za nami. Wszyscy święci męczennicy, módlcie się za nami. Święci Leonie i Grzegorzu, módlcie się za nami. Święty Ambroży, módl się za nami. Święty Hieronimie, módl się za nami. Święty Augustynie, módl się za nami. Święty Atanazy, módl się za nami. Święci Bazyli i Grzegorzu z Nazjanzu, módlcie się za nami. Święty Janie Chryzostomie, módl się za nami. Święty Marcinie, módl się za nami. Święty Patryku, módl się za nami. Święty Cyrylu i Metody, módlcie się za nami. Święty Karolu Bromeuszu, módl się za nami. Święty Franciszku Salezy, módl się za nami. Święty Piusie Dziesiąty, módl się za nami. Święty Antoni, módl się za nami. Święty Benedykcie, módl się za nami. Święty Bernardzie, módl się za nami. Święty Franciszku i Dominiku, módlcie się za nami. Święty Tomaszu z Akwinu, módl się za nami. Święty Ignacy z Loyoli, módl się za nami. Święty Franciszku Ksawery, módl się za nami. Święty Stanisławie Kostko, módl się za nami. Święty Wincenty e Paulo, módl się za nami. Święty Janie Mario Vianney, módl się za nami. Święty Janie Bosko, módl się za nami. Święta Katarzyno Sienieńska, módl się za nami. Święta Tereso od Jezusa, módl się za nami. Święta Tereso z Awili, módl się za nami. Święta Różo z Limy, módl się za nami. Święty Ludwiku, módl się za nami. Święty Kazimierzu, módl się za nami. Święta Moniko, módl się za nami. Święta Jadwigo, módl się za nami. Święta Elżbieto Węgierska, módl się za nami. Święty Maksymilianie Kolbe, módl się za nami. Święta siostro Faustyno, módl się za nami. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Wszyscy święci, święte Boże, módlcie się za nami. Bądź nam miłości, wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego wybaw nas, Panie, od grzechu każdego wybaw nas, Panie, od zasadek szatana wybaw nas, Panie, od gniewu, nienawiści i wszelkiej złej woli wybaw nas, Panie, od śmierci wiecznej wybaw nas, Panie, przez wcielenie Twoje wybaw nas, Panie, przez narodzenie Twoje wybaw nas, Panie, przez chrzest i święty Twój post wybaw nas, Panie, Przez krzyż i mękę Twoją wybaw nas, Panie. Przez Twoją śmierć i złożenie do grobu wybaw nas, Panie. Przez święte Twoje zmartwychwstanie wybaw nas, Panie. Przez cudowne w niebo wstąpienie Twoje wybaw nas, Panie. Przez zesłanie Ducha Świętego wybaw nas, Panie. Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Chryste, który na ten świat przyszedłeś,